Najważniejsze to, jakim dysponujesz budżetem.
Wiesz co, chciałbym już, żeby się samochód zamknął u mnie pod domem w cenie mhm. maks dwadzieścia tysięcy złotych.
dwadzieścia tysięcy złotych. To znaczy, że na samochód mamy maksymalnie jakieś tysiąc osiemset do dwa tysiące dolarów, bo licząc z transportami, cłem, y, transportem później w Polsce, no to wyjdzie około dwudziestu tysięcy w sumie.
Mhm. Tak. To teraz tak, F sto pięćdziesiąt chcemy z przedziału wieku dwa dziesięć do dwa czternaście, żeby była dual cab tak zwany, czyli nie krótka kabina, tylko półtorej kabiny mhm.
Mhm. Tak, pół, półtorej kabiny.
dokładnie.
Półtorej kabiny. Jaki silnik? V osiem.
pięć zero w górę.
Napęd jest dla Ciebie istotny?
Wolałbym tylnonapędowego, ale jak będzie czteronapędowy, to ja się przedniego napędu pozbędę.
Ok, czyli karoseryjnie może być uszkodzony, natomiast musi być tak zwany run and drive.
Tak. Tak.
To jest bardzo ważne, bo na aukcjach, jak będę Ci za chwilę pokazywał, jest oznaczenie, czy silnik odpala, czy nie.
Mhm.
Czyli musi być oznaczenie run and drive.
Ale słuchaj, słyszałem, że są wtopy, jeżeli chodzi o dokumenty nieraz, że samochód można sprowadzić, można go oclić, zapłacić za niego V A T, akcyzę i na końcu okazuje się, że się go nie da zarejestrować, że mamy złom.
Title, bo tak się nazywa dowód własności, czyli taki nasz dowód rejestracyjny, no są różne, one mają różne adnotacje. Jest na przykład clear, czyli to jest zwykły akt własności, tak? Szybki i wściekły na przykład kojarzysz, jak Brian no. pokazywał ja za papiery, no to on trzymał title'a. <laughs> Natomiast po uszkodzeniach rzeczoznawca no, stwierdza procentowo oczywiście wartość tego, tego uszkodzenia i tam jest na przykład junk, Certificate of Destruction czy Parts Only.
<laughs> Okej.
To są dokumenty, title, na których nie zarejestrujemy samochodów w całej Europie. To jest właśnie ten słynny odpad, tak?
Czyli masz dokument, masz oryginalny dokument, tylko on się nie nadaje do rejestracji.
Dokładnie tak. No i jeszcze jedno pytanie. Czy zależy Ci na czasie?
Bardzo.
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 Czyli musimy szukać samochodu na wschodnim wybrzeżu.
Mhm.
Im jesteśmy bliżej i blisko portu, to też jest ważne.
Blisko portu.
Im jesteśmy bliżej Europy, tym lepiej. Nie? Gdybyśmy kupili samochód w Los Angeles, no to musi przepłynąć cieśniną panamską i jeszcze odwiedzić kilka portów i dopiero płynie do, do Europy.
Czyli, czyli kilka tygodni dłużej.
Natomiast kilka tygodni. Myślę, że z Nowego Jorku, bo na tym porcie i w tej lokalizacji się skupimy, będziemy czekać od sześciu do ośmiu tygodni.
To szukajmy, szukajmy.
Ford F sto pięćdziesiąt jest najpopularniejszym autem w U S A. Jest więc w czym wybierać.
Pokaż, o, ten jest fajny. On nie jest bardzo uszkodzony.
Tak, ale pierwsze co, zwróć uwagę na to, co mówiłem. On jest z Ohio, salvage, ma przejechane sto trzydzieści jeden tysięcy mil razy jeden przecinek sześć.
Dobra. Mhm. Tak, ciekawe, czy zapala.
Ten nie. Jest tutaj napisane, że, że nie odpala.
Stacjonary.
Chociaż uszkodzenie nie jest duże, zauważ.
No właśnie nie jest duże uszkodzenie.
Jest pięciolitrowy napęd na tył, dokładnie to, czego szukasz, ale mam dla Ciebie jeszcze jedną ofertę. Ten czerwony może i na zdjęciu wygląda źle, natomiast jest oznaczony jako Run and Drive i ma clear.
Run and drive.
Czyli czysty title. Nie musimy robić drugiego przeglądu wtedy w Polsce.
Wiem, o co chodzi, tego powypadkowego.
Dokładnie tak. Nie są wybite poduszki, chociaż to uszkodzenie wygląda na dosyć mocne, nie?
Mhm.
A, a poduszki nie, nie wybiły.
Tak. Wiesz co, może miękko przyjął od góry, tak wiesz?
Gdzieś tam musiał felgą też przelecieć, bo jest, jest uszkodzona.
Mhm. Gdzie on stoi?
Natomiast silnik jest cztery przecinek sześć litra.
cztery sześć nie chcę.
Odpada.
Niby V osiem cztery sześć jeszcze by się kliknęło, ale wolałbym pięć zero w górę, wiesz.
pięć zero. To mam dla Ciebie trzecią propozycję. dwa tysiące dwunasty rok. Również uszkodzony z przodu.
Mhm. Tak.
Niestety ma jakieś uszkodzenie silnika, chociaż jest oznaczony jako run and drive, czyli jeździ. Natomiast po odpaleniu może się okazać, że gdzieś tam stuka, coś może być takiego.
Stuka, coś się dzieje. Powiedz mi, w naszych kryteriach te trzy oferty tylko?
W tej sekundzie tak, natomiast pamiętaj, że tych samochodów jest tysiące. Codziennie wpadają nowe oferty.
Znajdziesz coś?
Pewnie, że tak.
To słuchaj, ja już ci nie zawracam głowy, lecę szukać sobie kompresorów, zawieszeń, innych rzeczy. No i, no i czekam, że coś się uda. Nie?
Znajdę Ci idealny samochód z pewnymi dokumentami.
I za te pieniądze trafi do mnie pod dom.
Dokładnie tak.
Tyle chciałem wiedzieć. Uciekam.
Tak to można robić biznesy.